Ostatni mecz FEZZ Audio Squash Open wreszcie się rozpoczął. Finał kategorii Open. Piedro Schweertman, Przemek Atras. Sędzia przerwał wymianę. Przemek Atras tuż przed meczem jeszcze włączył na zegarku znowu liczenie kalorii. Ciekawe zagranie Piedro. Wiemy już, że poprzedni konkurs na liczenie kalorii Przemka wygrała Ania Pozlewicz, która otrzyma z tej okazji rakietę firmy AI. Kilka finałów, o, znowu to samo. Coś ciekawego, nowego pokazuję tutaj Piedro. Kilka finałów, w których grała ta dwójka, już widzieliśmy. One często mają charakter takiego meczu bardziej towarzyskiego, ale jak na razie jest to mecz towarzyski na wysokim poziomie z długimi wymianami. No to też nagroda dla Przemka Atrasa za awans do kolejnego finału turnieju kategorii A. Wciąż inni polscy zawodnicy nie potrafili sobie z nim poradzić w tym turnieju. No i ciekawe, ile kalorii ma już w tej chwili Przemek. Bardzo długa akcja. Spojrzał na zegarek. To jest świetny kill. Ciasno teraz Atras, jest okazja, ale nie decyduje się na grę do przodu. No, Piedro w przeciwieństwie do poprzednich przeciwników Przemka te holdy czyta dobrze i wie, co zrobić z tymi łatwymi piłkami.
No. Wyskoczyła trochę za mocno ta piłka, szkoda, bo to mógł być pierwszy punkt dla Przemka. Mocno Piedro. Ciasno Atras. No, mówiłem, że z tymi lobami nie radził sobie czy to Adrian Marszał, czy dzisiaj Leon Krysiak. Piedro jak na razie panuje nad sytuacją. No, próbował mocniej zagrać Przemek, ale to było zagranie przez to tylko mniej dokładne. 10-0. Skoncentrowany Piedro, wystawka Przemka. No myślę, że będzie jednak próbował się uchronić przed wynikiem 11-0, ale to mu się nie uda tym razem. Piedro otwiera ten finał mocnym, bardzo jednostronnym uderzeniem.
Drugi set finału kończącego FEZZ Audio Squash Open. Na razie punkty zdobywa tylko jeden zawodnik. A teraz od razu dobrze wolejem Atras. Będzie okazja, ale zła decyzja. Za bardzo na środek wyskoczył ten cross. 1-0 dla Schweertmana. Doszedł jeszcze do piłki Atras, ale cały czas czujny Schweertman. Znowu świetny wolej. Częściej decydował się raczej na wolej boasty Schweertman, żeby zamęczyć przeciwnika. Teraz już widzę, że przy łatwiejszych piłkach gra od razu do przodu. A teraz dobiega do piłek, ale trudno mu z nich zagrać w ogóle jeszcze coś w kort. Dobry drive. Aj, niewiele zabrakło. Schweertman hold, ale średni drive. Teraz ciasno Atras, ale bezpiecznie Piedro. Stara się nie zrobić błędu. I to mu się udaje. 17. punkt z rzędu Holendra. Teraz łapie oddech. Ale łatwy błąd. Zmęczony już były mistrz Polski. Piedro kończy kolejne piłki. 8-0. No, ten zawodnik wiele setów w swoim epizodzie w Polsce wygrywał już 11-0. W tym meczu udało mu się to zrobić w pierwszej partii. No i jeszcze dwa punkty i powtórzy ten wyczyn.
Teraz mocniej próbuje Atras. Podszedł do przodu, ale nie było szans na złapanie woleja. Dobry lob. I ach, znowu blisko, ale za nisko. Piłka setowa, to może być kolejne 11-0. Tak jest, piłka wychodzi z kortu. 22-0 w tym momencie. Dwa sety dla Schweertmana. Bardzo zmotywowanego Piedro Schweertmana. Wracamy na trzeciego seta. Przemek Atras wciąż w poszukiwaniu swojego pierwszego punktu. Próbuje lobem. Jest dobry hold. Schweertmana nie odpuszcza Atras. Ale wydłuża dla niego kort Holender maksymalnie.
<laughs> To już Przemek szuka tego szczęśliwego strzału. No, jest jednak imponujące, że <laughs> tak mocną i tak długą koncentrację utrzymał Piedro Schweertman aż do tego momentu, kiedy przed chwilą zagrał w blachę. Cóż, jeden punkt stracony w 2,5 seta to wciąż genialny wynik. I wydaje się, że będzie go próbował utrzymać do końca Holender. Blisko już kilka razy na backhandzie był Atras, ale te piłki minimalnie za niskie. Między nogami Atras, ale trochę za wysoko. To jest dobry cross, ale widzieliśmy szybkie poruszanie Schweertmana. Dobry drive. Co wymyśli Holender? Widział chyba kątem oka, gdzie jest Atras. Piłka jeszcze wraca do przodu, ale taksówka na koniec. Pobiegł już w stronę Warszawy Przemek Atras, a my wciąż jesteśmy w Białymstoku. Chociaż to już ostatnie momenty tego bardzo dobrze odbieranego przede wszystkim przez zawodników i kibiców turnieju, co nas bardzo cieszy. 7-1, 4 punkty od zwycięstwa Piedro Schweertman. Znowu volley drop. Poza tym, że mogliśmy oczywiście tutaj na tym korcie centralnym, telewizyjnym oglądać transmisję z kilku kamer i z komentarzem, to pamiętajmy, że też po raz pierwszy, jednak dół, że po raz pierwszy transmisja była dostępna ze wszystkich kortów, wszystkie mecze można było oglądać na żywo. Zapis tych transmisji też znajdziecie na kanale YouTube PSQ Power Squash. Atras jeszcze próbuje trochę poprawić swój dorobek punktowy.
Niestety trafia w blachę, co oznacza piłkę mistrzowską dla Piedro Schweertmana. Na razie jeden punkt tylko stracony w tym meczu. Jeden niewymuszony błąd. Zobaczymy, czy tak właśnie zakończy to spotkanie. Jeszcze trzyma się Przemek Atras, jest okazja, dobry boost. O, czyżby taksówka na koniec? Nie, zdążył Schweertman. I to chyba już będzie koniec, tak jest. Niesamowity występ Piedro Schweertmana, który oddaje w całym meczu tylko jeden mały punkt Przemkowi Atrasowi. To spotkanie kończy dzisiejszy dzień i kończy finały FEZZ Audio Squash Open. Za uwagę dziękuję, Adrian Fulneczek. Zostańcie z nami jeszcze, żeby obejrzeć za chwilę dekorację zwycięzców tego turnieju. Okej, jesteśmy ze zwycięzcą finału FEZZ Audio Squash Open, Piedro Schweertman, który w całym meczu stracił tylko jeden punkt. Just one point lost in the whole match and an unforced error.
Yeah. Also, yeah, stupid, right? <laughs> No, yeah, it just happened. Somebody just asked me, yeah, your goal was to bagel him. I never think about that. It's not that I think, oh, I'm gonna, no, I just try to play my best course and I see where it ends up. So that's my main focus, yeah.
Piedro tłumaczy, że w takich meczach nie chodzi mu o to, nie myśli o tym w ten sposób, żeby jakby zrobić komuś 11-0, tylko stara się cały czas grać swojego najlepszego squasha i utrzymać skupienie przez cały czas, co w tym meczu poza jedną piłką mu się udało. Alright, so how could you sum up your experience in Białystok this weekend? The tournament experience, everything the organizers did,
Amazing job. I played all over the world and probably one of the better tournaments organized that I played. So, yeah, including, that's what I mean, including PSA tournaments, because sometimes you're at some places and it's bad arranged, but this was like from start to finish, perfect organized.
including PSA tournament.
So really good, really good Yeah, how do you say that? Example of how you can organize a tournament. Really good, yeah.
Piedro mówi i nie kłamie, że zjeździł na turniejach cały świat i praktycznie to będzie chyba jeden z jego najlepszych turniejów, jaki widział, jeśli chodzi o organizację, i to powinien być przykład dla innych organizatorów. Alright, man, congratulations and hope to see you some next time in Białystok.
Soon. For sure, for sure. I'll be back.
For sure. Okay.
<laughs>